Witam wszystkich. Taki niedzielny trening. Same samce w górze. Te, <clears throat> no to stare gołębie. Ale ten przysiadł tutaj. No, jedne są tam bardzo wysoko. Te są nisko. To są takie z kolorowych. Z kolorowych i jedno siwe. Jednego to prawie nie widać. One są, ja je spróbuję zbliżyć. No te są tu. Reszta jest tam. Pogoda jest wyśmienita. Wyśmienita jest pogoda. I gołębie. A jedne są tam bardzo wysoko, ale te już tną lot. No to i pójdą na dół. No i takie te gołębie. Jak po trzymaniu zimowym nie jest tak źle. I tu jedzie taki fajny gołąb. Czy widać? Opa. Te są tu. Ja zaraz zobaczę na dachu, pokażę. O, zbliżony za bardzo. Te są tam. Te są tu. I zaraz je też pokażę na dachu. Jakie te gołębie były. Same samce. Jedno czerwone jest tam jeden. Nie wiem, jakie takie zbliżenie. Tu jest siwy. On zawsze fajnie lata. Jednego połowego tam wycofało. Wieje zaś fest, taki mroźny wiatr. Ale te gołębie ścięły lot, widzę, że już wiedzą doskonale, że przy takiej pogodzie to muszą przycinać lot. No idą tak już na ostrym locie. Dlatego <clears throat> moje gołębie latają w każdą pogodę. Ja przed łączeniem w pary, coś się tak jakoś, to jeszcze je sprawdziłem dodatkowo raz, żeby po prostu łączyć dobrze w pary. Nie żeby łączyć samiec z samicą, tylko żeby te gołębie były sprawdzone. No i ja w większości gołębi sprawdzam w każdą pogodę. I te gołębie muszą sobie dawać radę. Umią uciąć, ściąć lot. Zaraz je pokażemy na dachu. Pewnie będą już za niedługo na dachu. Nie wiem, jakie widać.
O, tu są. Za bardzo oddalone było. No i są tutaj. Jednego tam płowego wycofało. A idzie. No, takie te gołębie są. Po zimie i tak, i tak. Nie jest źle. Wyszły fajnie do góry. Nie były długo. Ścięły tak lot jak. One muszą wiedzieć, jak się zachować przy każdej pogodzie. No i one już idą tutaj nisko. Teraz ja pokażę na dachu, które te gołębie były. Praktycznie wszystkie samce, jakie mam, to są tutaj. Te, co są na dachu, no to są na dachu. Są trzy może na dachu. Jeden ma takie zbite skrzydło. <clears throat> To nie lata. On kiedyś tam łódka latał, ale teraz już nie da rady, bo ma jedno skrzydło ma. Nie wiem, co on zrobił, czy uderzył tak mocno, czy złamał. W każdym bądź razie ten gołąb już nie da rady latać. No to jest jeden siwy, a to jest reszta załogi, jest tutaj. Bardzo jest pod słońce. Te dosiadają. Dosiadają tu. I tego płowego wypchało daleko, ale już jest. Tam leci. Płowy. I też istotne jest to, że te gołębie zawsze nasiadają na dach. Ktoś tam napisał, że będzie słup czy coś takiego. Nie moje gołębie. Ja <clears throat> nie po to je selekcjonowałem tyle czasu, żeby one mi po drzewach, po słupach się gdzieś włóczyły. Te gołębie zawsze idą na dach. Nieraz się zdarzy, że coś się tam przyczepi, ale tutaj u mnie na budynku to się tam trafi, no ale to jest z tych starych gołębi, których ja robię. To znaczy nawet nie z moich, no bo to moje gołębie już nie. Te gołębie, które tam kupiłem, ale wiem, że z tego wychodzą fajne, no to im się zdarzy, że tutaj nieraz dosiądą. Tu jest płowy jeszcze taki. A reszta tych moich gołębi nie ma szans, żeby siadały na obcych dachach, gdziekolwiek, na drzewach. One mają wpojone w głowę, albo tak są selekcjonowane, że zawsze muszą dolecieć do dachu. Co by się nie działo. I te gołębie też są przebierane, to znaczy wybierane takie gołębie, które ja mogę sobie pozwolić je ganiać praktycznie w każdą porę. I tym gołębiom się nic nie stanie. Te gołębie nie giną. Radzą sobie z wiatrem, ze śniegiem.
No już można powiedzieć, że naprawdę to są wypracowane, fajnie wypracowane gołębie, poskładane, także im żadna pogoda nie jest groźna dla tych gołębi. Te gołębie fajnie idą z dachu do góry, z ręki do góry, umią się zachować, złożyć w odpowiednim momencie. No to już naprawdę no trochę czasu poświęciłem tym gołębiom, żeby te były gołębie takie, jakie są w obecnym. Pewnie, że mogą być jeszcze lepsze, no ale już nie są złe. Jest taki też bury samiec, on taki też jest z Ukrainy i ten gołąb <clears throat> wprowadza, już nie wiem, kiedyś mówiłem na tym jakim filmie, ten gołąb to jest gołąb z 15 roku. No i ten gołąb mi tutaj daje gołębie, które są bardzo, ale to bardzo odporne na wiatr i mają znakomity zmysł orientacji. Te gołębie praktycznie po tym samcu nigdy nic nie zginęło. Nigdy nic nie zginęło w tym roku przez to, że przełączone są pary, <clears throat> te samice się parzą. No teraz już mogę łączyć dowolnie. Już te stare pary rozłączyłem i teraz będę inaczej łączył. W pierwszym łączeniu będę łączył w takim zestawieniu, które jeszcze nie były łączone, a później będę przełączał znowu na te stare pary, żeby mi było po prostu łatwiej połączyć mi stare pary, które były z zeszłego roku, a w pierwsze jajka, pierwsze może drugie, to zrobię po prostu tak, jak jeszcze nie były łączone. Także w tym roku będą trochę te, na samym wstępie będą inaczej te gołębie łączone, a później będą wracać do tych par sprawdzonych, które z zeszłego roku, no, one tam po kilka lat są połączone. I w tym roku te cztery pary, które tak były cały czas łączone ze sobą, no to te gołębie będą łączone dopiero po drugich jajkach. Jak będą drugie lęgi, to po tego przełożę, jak będą to na tego, to poprzekładam gdzieś tam jajka, po kolei pary poprzełączam, żeby wrócić do tych par z zeszłego roku. Bo w sumie łatwiej jest tak załączyć, żeby te pary stare, żeby były złączone w drugim tego, bo później ciężko już tak w ciągu roku przełączać, to jest ciężko, dużo czasu schodzi, no i przełączają się te pary, no różnie to, no bo na przykład poza tym, no dużo czasu to schodzi na przełączanie pary, jak już jest w trakcie sezonu, no bo teraz to wszystko można z gołębiami zrobić. Pozdrawiam wszystkich, jak się podobało, jak zwykle kciuk do góry, zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia, do usłyszenia, do widzenia.